Ekran strefy. Aby wywołać ekran stref, należy dotknąć tutaj, gdzie jest napisane strefy. Wyświetla się ekran stref i tutaj możemy wybrać, którymi strefami oświetlenia chcemy sterować. Możemy wybrać jedną, wybrać dwie, wtedy te dwie będą ustawione tak samo. Z tym, że jeśli mieliśmy wybraną pierwszą i do tego wybierzemy trzecią, to w momencie powrotu na ekran główny te dwie strefy, pokój dzienny i wejście, przyjmą ustawienia, jakie były w pokoju dziennym. Czyli teraz wyjdę do głównego ekranu, tutaj mam pokój dzienny i wejście. I jeśli coś będę zmieniał, to to będzie dotyczyło tych dwóch stref. Można oczywiście zaznaczyć też wszystkie strefy. Wtedy jakby całe oświetlenie mamy ustawione, ustawione dokładnie w ten sam sposób. Nie jest ważne, czy wszystko jest zaznaczone, czy nie. Jeśli nie ma żadnego wyboru, to też regulacja dotyczy wszystkich stref. A jeśli chcemy sterować jakąś pojedynczą czy kilkoma, no to należy je sobie zaznaczyć. Strefy można nazwać, tak samo jak y, pamięci, w identyczny sposób, czyli naciskamy przycisk nazwij strefy, wybieramy strefę, którą chcemy nazwać i wpisujemy nazwę. Niech to będzie weranda, powiedzmy. Wpisujemy nazwę i zatwierdzamy tym przyciskiem. Mamy nazwę strefy weranda. Jest to wygodne, ponieważ nie trzeba się zastanawiać, pod którym numerem co jest.